Do białego.
Aha, tam.
Do białego!
Do białego.
Przepraszam, do białego mówisz, tak?
Aha! Czyli oni są rasistami!
To jest to!
A, tak jest, to jest to, rasiści!
Oni są rasistami, dokładnie wiedziałem zawsze.
Dobra, ja ich tu, ja ich tu zaraz, prawda, szczarnuchuję, patrz.
To jest... Popatrz, o tutaj tutaj, tutaj, widzisz?
Dobra, szczarnuszę ich.
Aha!
Poczekaj, poczekaj.
<laughs> Jedziemy w Bieszczady.
Jedziemy w
Patrz, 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 patrz,
Gdzie oni mogą
Bieszczady.
patrz, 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 zobacz.
jechać w Bieszczady?
Gdzie są Bieszczady?
No przecież to jest oczywiste gdzie.
A, to jest oczywiste, też mi się tak wydaje.
No oczywiste gdzie. To jest tak oczywiste, stary, jak...
Ja tylko sprawdzę, uwaga, czy tutaj nie? U tak, to tutaj!
Czemu zabiłeś hipisów bezbronnych w swoim samochodzie?
Oh yeah! Tam! Nie!
Jakich bezbronnych? Właśnie tacy byli bezbronni. E, czekaj,
Alien Kibel
Jesteś chorym z wyrolem.
ale jakim cudem on ci uciekł?
Hubson. Fajnie.
Czy ty go zabiłeś?
Czekaj.
Nie, chyba go zabiłeś.
Nie, on... on...
Ja wam powiem, że ja tutaj trzymam teczki na youtuberów.
A, teczki!
O nie.
Ja, to ja już wiem, gdzie on jest.
On jest w siedzibie Boxdela! Biegniemy tam!
Ja już wiem, gdzie on jest.
Gdzie się ty schowałeś?
Słuchajcie, mam te teczki tylko na wszelki wypadek, nie chcę robić żadnych dram.
Panie, zobacz. Mandzio, chodź, obejrzymy ciekawostki, chodź.
YouTuberów powiedział.
Tutaj, tutaj...
Spalaj.
Ja im te teczki zaraz, o Jezus.
Nie, zapomnij.
Ciekawostki o teczkach.
YouTube, YouTube w dwa tysiące szesnastym to jest sześćdziesiąt procent telefony komórkowe. Musimy znaleźć telefon komórkowy.
Dobra, tutaj, o, okej.
P C-ty się nie zdadzą.
Widzisz go?
Czyli tak to wygląda. Gdzieś tu...
Teczkowy pokój.
O! Tutaj jest malutka teczuszka!
Halo?
To jest nam jakiegoś małego youtubera.
Gdzie, gdzie?
Ja jestem malutką teczuszką.
To jest malutka teczuszka, żeby zniszczyć
To jestem...
Jestem dużą teczuszką.
malutkiego youtuberka.
A, gdzie ona jest?
Gdzieś się tutaj schował. Wybiegł stąd.
Tak?
Gdzieś nas oszukuje.
Jesteś pewien?
Tak.
A ja bym sprawdził te teczki, tam są akta i na was. On już mógł coś stamtąd wyciągnąć.
O nie.
Wszystko
Ale...
Halo, co my tu?
jest, powoli wszystko wycieka do internetu.
Ale zabieraj to. Ja zabieram swoją. Uciekam.
To wyprowadzamy się?
Nie, to są teczki dla ciebie.
To akurat, to akurat była...
A co jest, co jest Mandzio w teczkach na ciebie?
A, to dla mnie teczka, to spalmy ją, spalmy ją.
To akurat była Minecraft Kusima, więc nie wiem, czy jest taka ale...
O, Jesus.
No nie, to tylko nie to.
<laughs> Jakieś prehistoryczne, panie, te teczki.
Masz, bierz tą na Brema, weź ją wyrzuć. Tutaj masz na J J-a wszystkie. A tutaj masz na Damianero nawet.
Dobra. A nie, to... Oj, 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 oj.
O kurwa mać.
O, cholera.
To, to jest gru... to jest, to jest ciężka, to jest ciężka, zatem wiesz.
Stary.
To na kinaczewę?
To je, to je jakie muzeum. Gdzie jest teczka na Dezego w takim razie?
No właśnie, gdzie jest teczka na D Z?
Na mnie jest taka malutka teczuszka, bo ja dużo nie robię złego.
Taka bym powiedział bardziej nawet taka pudełko, wręcz bym powiedział na chusteczki.
No.
Tak.
O!
Aha.
Jak to?
Pro, prop hunty.
Dobra.
No patrz, no nie ma go.
No jak to go nie ma, jak tutaj jest?
Ma go!
Jak to go nie ma, jak tutaj jest?
Teczka youtuberów do
Tylko... No nie, no on ucieknie no!
Uciekaj!
Go!
Uciekaj! Uciekaj, Dezy!
Gdzie on jest?
Ucie...
Widzę go po schodach biegł.
Biegł po schodach?
Uciekaj, Dezy!
Chyba.
Chyba?
Brawo!
Jak to chyba?
Tak!
Jak to chyba?
Nie wiem.
To tak był!
Przechowałeś tajne informacje na YouTube'a.
Tajne informacje youtuberów zachowane u mnie.
No nie! Ja słyszałem, że oni się gdzieś boxdelują.
Ja wiem, gdzie oni są. Oni są ciekawostką. Chodź. Tak.
E, powiem tak, w tym kąciku ciekawostkowym są dwie.
Czekaj.
O tak powiem.
Okej. To nie są tutaj. Słuchaj, to jest...
Ale widzę, że jeżeli dostaniesz dużo lajków, zbierzesz dużo lajków, to widzę, że kolejne ciekawostki już czekają na ciebie.
O kurde, o kurde.
Okej. Mm, Gdzie on mógł się schować?
Jest ich coraz więcej.
Mm.
To jedna zabita ciekawostka, kolejna ciekawostka, zapraszam. Słyszałem, że dwóch buntowników nas ściga.
<laughs> Jezu, przestań. Niech ktoś zatrzyma tę karuzelę. Niech ktoś zatrzyma tę karuzelę.
O, znalazł jedną ciekawostkę, Alien, widzę.
Znalazł ciekawostkę, jeszcze dwie.
Ale gdzie kolejna?
Gdzie kolejne ciekawostki są?
A? O Jezus, ale spieprzyłem.
Chyba wiem, gdzie są.
To ja!
Chyba wiem, gdzie są.
Gdzie są te ciekawostki? Też chcę je znaleźć.
Czekaj. Coś ta się nie chce tutaj dać przepchnąć.
A mógłbyś mi powiedzieć, gdzie są? O, tutaj?
Wiesz co, patrz, ta ciekawostka.
O nie, halo! Halo, zdobyłeś wszystkie, masz piętnaście tysięcy lajków dla siebie. Powiem tak, panowie, przyjaźń jest magią. To jest pierwsza podpowiedź.
Przecież to jest to, oni są poniaczami.
Mhm.
Hmm,
Trzeba teraz je znaleźć.
Eee...
przyjaźń z magią, tak?
Tak.
Magią. Zwróć uwagę na magią.
Aha! Oni mają magiczną moc zmieniania się w przedmioty!
Eee, jestem za głupi.
Nie, po prostu tak opowiedziałem, to nic nie znaczy.
Tak powiedział, tylko nie, to jest zła podpowiedź, trochę oszukujesz.
Ma...
Okej, okej, rozumiem, spoko.
Eee...
Um.
Hmm. To znalazłeś, rozumiem?
Cokolwiek planujesz zrobić, cokolwiek planujesz zrobić, zastanów się.
Can you feel the love tonight?
Nie zabijaj tej pięknej przyjaźni.
Musicie zaśpiewać piękną piosenkę.
Czekaj, wybierz jednego z nas, a drugiemu daj szansę.
Czułek, Czułek, musisz zaśpiewać, jeżeli chcesz, żeby twoja ekipa przeżyła. Nie, nie, nie strzelaj, nie
Halo, proszę mnie zostawić!
A, okej, to, to, to Ignacy, a to?
strzelaj jeszcze. Czułek, musisz zaśpiewać słodką piosenkę.
Słodka piosenka.
Komu strzeliłem drugiemu?
Z Rezim.
<laughs>
No nie no! Twój ryj zasłonił!
Bardzo fajni chłopaki.
Ścigamy to krzesło!
No tak, a ty tamtego zabij!
Halo! Nie! Tego, to chyba Kuba jest, muszę, to jest...
No, halo. To jest Dezy!
Kurde!
I nie zaśpiewał tej słodkiej piosenki.
Dawaj mnie, dawaj mnie Kubę.
Uciekajcie, chłopaki, uciekajcie!
Dawaj mnie Kubę.
Niestety trochę się sklinowałem, ale mam nadzieję, że mi się uda.
<laughs>
Mam go!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Ah,
Mam go tutaj!
Głupi pustak!
Cegła!
ah,
Pustak, cegła!
Pustak, to jest pustak!
ah,
Mam go! To koniec!
ah, kurde.
Dobrze. O.
Dobra, jeden jest na dachu według nich, a przechodziłem.
Latający kubek Houdini! Patrzcie na kubek latający!
Houdini.
Ty gówno. <laughs>
Uuuu.
Moje magiczne...
Uciekaj, kubeczku!
Uciekam!
Zeskoczył.
Nie.
No panowie.
Pierdolony kubek. Teraz będziemy go ganiali tysiąc lat. Dobra, pamiętaj, że tam musi być gdzieś alien w tamtym regionie w takim razie.
Tak?
A w którym regionie?
Tak!
Usiądźcie sobie, chłopaki.
O Jezus Mandzio, jesteś pierdolonym kubkiem, którego się nie da zobaczyć. No po prostu.
Jak już jeste... Nie, jak już jesteście tutaj przy obiadowym stole, może sobie biesiadkę jakąś zróbcie.
Pieprzę cię, Mandzio.
Państwo, ile to skana?
Nie wierzę, Madziu, widzę cię. <laughs>
<laughs>
Mówiłem ci, Kuba, że zeskoczył trzy razy. O właśnie.
Nie! Powiem ci tak, że zbyt prędko ciebie nie znajdą, to jest pewne.
Też mi się tak wydaje.
Bo są bardzo, bardzo daleko od rozwiązania tej zagadki.
O!
O, <laughs> ten telewizor, co spadł.
Leżeć telewizor. Witam panie książki. Co tu się dzieje?
To właśnie wyleciała jedna mi spod nóg, nie widzieliście tego, kurwa?
Piekła ci książka?
Tak, spod nóg.
Goń wiedzę, gdzie ona jest?
Goń
Tutaj.
U góry
wiedzę.
Goń wiedzę.
gdzieś.
O, panowie, panowie.
Skoczył ci na górę gdzieś tam, Kuba, tak?
No ale nie wiem, czy już nie zaskoczył czasem, tak więc tam wie.
Patrz, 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 dotykam go!
Nie wierzę, nie wierzę, pod nogami mi złom przebiegłeś naraz.
Co za typy? Ej, wy faktycznie dzisiaj macie problem ze
Aha.
Weź ich wywal, weź ich wywal najlepiej.
wzrokiem.
Pod... Kosa, kosa, kosa pod nogi.
O!
O!
To nawet nie jestem w pokoju chyba.
Panie. Panie.
Z tym pokoju przed chwilą biegał za tobą.
<laughs> O!
No.
Nie wiem.
Panie. Panie, tak się nie robi.
Can you feel the love tonight?
Panie, kto...
I chyba, chyba znalazł, aczkolwiek nie wygląda, jego twarz jest nadal nieskalana myślą. Dawaj, <laughs> cwaniaczek, chciał mnie ośmieszyć.
Ale cię oszukał, ale cię oszukał.
To ja go ośmieszę teraz.
Widział, widział to alien, widział.
O!
Dobrze. <laughs> Jak się mu wystawiłeś? Nie mają granatów, alien.
Wiem, że nie mają.
Jeszcze minuta. Minuta, alien, go, go.
Chodź tutaj, jeden ma granat jeszcze. Jest, jest tutaj alien.
Nie!
On czeka z granatem.
Oj, zaciąłem się!
Mam cię.
Aj!
Mam cię za...
Fajnie.
Dawaj, dawaj, od razu lecimy.
Okej, go, go, nie ma co marnować czasu.
I trzeba ich tutaj, tak jest, trzeba
Chowaj to.
Dokładnie.
ich tutaj roztrzaskać.
Co ty zrobiłeś?
O! Zobacz, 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 fuckboy, co tutaj jest?
Co?
Tu...
Co tu się dzieje? O!
O, ho, ho. Dobra, go!
Patrz, ktoś tutaj...
<laughs>
Panowie, to była jedna z najgorszych kryjówek ever.
No ja chciałem wejść do, do tej skrzynki, ale Dezy mi
Muszę przyznać, że bardzo mi.
Tu się drzwi otworzyły, Mandziu!
kaktusa zabrał.
O, naprawdę?
Patrz!
Debil,
Count.
Tu się otworzyły drzwi.
kaktusa zabrał. Debil.
O, o, a tu się zamykają.
Dobra, to eksploruj. Eksploruj, ja tu
Mmm.
Bo drzwi się automatycznie zamykają.
pilnuję.
No
No tak.
No, to, to znaczy, że ktoś musiał wejść.
tak, ale ktoś uprzednio je musiał otworzyć.
Dobra.
Jest, jestem niewinny.
A.
Proszę mnie zostawić, jestem mały i niewinny.
Mam go!
O, Rekteino!
To była runda upokorzenia. Pięknie, Alien.
Mm.
Tak się to robi. Myślisz, że taki prosty prop na nich zadziała?
No, próbujemy, no. Próbujemy, synu.
To jest troszeczkę odważny taki prop.
Odważny, to prawda. No ale w końcu wiesz.
To znaczy, zazwyczaj się nie wybiera propów, które mają powyżej piętnastu H P.
Do odważnych, do odważnych świat należy.
No dokładnie tak, dokładnie tak.
No leży, no to chodźcie, znajdziemy.
Powiem ci, że wyglądamy dość...
Ja muszę przyznać, że naprawdę komponujemy się świetnie.
E, tak. A wcześniej, wcześniej chłopaki gonili e, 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 tą edukację, wiedzę, wiedzę gonili.
Ale to jest w miarę naturalne środowisko. O, tak, tak,
No
Wiedzę, tak.
tak.
widzisz, no to my teraz możemy
Tak, goniliśmy wiedzę.
My już ją dokoniliśmy.
właściwie nauczać.
My już ją dokoniliśmy, tę wiedzę.
Tak, zdecydowanie.
Dokoniliście wiedzę.
<laughs> Tak, złapaliśmy ją.
Tak.
Hmm.
I, i nawet sklonowaliśmy.
O.
Klonowaliście wiedzę.
No, dokładnie tak.
Hmm.
Intrygujące.
Troszeczkę, powiem szczerze, że moje ręce, moje mięśnie rąk, no troszeczkę się już <laughs> męczą.
A ciebie?
Tak.
Trzymania, kontrola.
Ta, ta.
E, nie, po prostu... Ej, zobacz, to wygląda... E, ale nie zobacz, to wygląda tak, jakbyśmy mieli zgię zgięte ręce w połowie tutaj.
To tak? O, widzę, widzę, widzę.
Co, co, co?
O Jezu, ała, ała! To trochę jest, to trochę tak niezdrowo wygięte.
Te pały łyse mogą być. Tam wszystko zobaczyłeś już, Ignacy?
Tak jest.
Nie, ja tak patrzę trochę pobieżnie.
Nie, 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 proszę cię, proszę.
Tak patrzysz.
Żeby tak, prze, żeby tak, nie, nie, nie wierzę, po pro...
To co oni robią? To co oni robią? <laughs>
Chłopaki, proszę was, żeby to pomieszczenie...
No, chłopak.
Nie, nie, nie ma co robić, wiesz, nie ma co. Nie kuśmy losu. Nie kuśmy losu.
Myślisz?
Tak, myślę, że nie ma co kusić tego losu, Alien.
Dobra.
A <laughs> no proszę cię, proszę cię, jeszcze na jego oczach to robisz.
<laughs>
Masz szczęście, że cię naprawdę nie dostrzegł, bo się nie spodziewa, że coś takiego może być.
A to widzisz? A to widzisz? Patrz.
Nie, wracaj, wracaj, nie ruszaj się, nie ruszaj się, Alien, proszę cię.
O, nie.
Mordo.
No co?
Mordo, pro... chcę z nimi wygrać. Chcę z nimi wygrać, proszę cię, nie ruszaj się tam.
No dobra.
Chłopaki, chyba ktoś, kurde, chce się tutaj umyć, tak ogólnie rzecz biorąc. I znowu się trzymają za, za rączki, kurde.
Go! Kurwa.
Nie, nie!
I co teraz? No
Myj
Proszę mnie nie
mercy,
się, myj
dotykać!
fucker.
się, myj się!
Gnoju ty.
No mercy.
Myję się!
Zdychać.
No mercy.
<laughs> Ale jak się wkurzyli, jakie spina.